Nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego. Przecież ulica to nie plac zabaw, nawet na pasach trzeba uważać. Czerwone światło dla pieszych alarm, tylko zielone przejść nam pozwala. W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego.
Słuchajcie, to jest element odblaskowy, który, tak jak Jula powiedziała, jeżeli jest ciemno, a jedzie samochód i on świeci, świeci swoimi światłami w to, to jesteście bardzo wtedy widoczni. Jeżeli tego człowiek nie ma, to jest widoczny dopiero z odległości trzydziestu. Pamiętajmy, nie przejeżdżamy rowerem przy przejściu dla pieszych, czyli należy co zrobić? Zatrzymać się, tak? Zatrzymać się, zejść z rowerku i po prostu go przeprowadzić, tak? Możemy przejechać przez jezdnię, ale wtedy, kiedy jest droga dla rowerów i ta droga prze-, przecina jezdnię. Wówczas możemy. W Prudniku takiego miejsca raczej nie mamy. Każdy wie, jak taką opaskę założyć? O właśnie.
A ja tego słowa nie, nie słyszę.
Proszę bardzo. Tak? A jak się należy rozejrzeć? Proszę.
Prawo, lewo, prawo.
No, najpierw w którą stronę?
Lewo, prawo, lewo.
Super. Najpierw rozglądamy się w lewą stronę. Dlaczego w lewą? Jak myślicie, że to jest takie bardzo istotne?
Bo jak samochód jedzie, to my będziemy pierwsi i zauważymy go.
Pamiętajmy, że zawsze najszybciej, najbliżej nas będzie samochód z naszej lewej strony, dlatego zawsze patrzymy w lewą stronę, później w prawą i jeszcze raz w lewą. I jeżeli nic nie jedzie, bo też pojazdy się zatrzymały, żeby nam ustąpić pierwszeństwa, bezpiecznie.
Ostrzegające światło.
Tak, bo to światło z tego samochodu odbija się, tak? Przez to jesteśmy bardziej czytelni, widoczni dla kierowców, tak? Przez co nie?